Wiesz, co jest najsmutniejszą rzeczą, którą słyszę od kobiet, które do mnie przychodzą na sesje oddechowe? One mówią: próbowałam już wszystkiego, a nadal jestem w tym samym miejscu. I jeśli czujesz, że kręcisz się w kółko mimo dziesiątek kursów, podcastów, książek rozwojowych, to chcę Ci powiedzieć coś ważnego. Nie jesteś sama. I nie, to nie jest Twoja wina. Problem tkwi w tym, że większość metod rozwojowych operuje wyłącznie na poziomie umysłu. Podają Ci teorię, którą rozumiesz, ale nie potrafisz przenieść do swojego życia. Widzisz, bez połączenia z Twoim ciałem, bez regulacji Twojego układu nerwowego, ten ocean wiedzy pozostaje tylko w głowie. To jakbyś próbowała zapalić mokre drewno świetną, najlepszą zapalniczką. Masz narzędzie, ale materiał nie jest gotowy. Dlatego w mojej metodzie Czułej Rewolucji zaczynamy od oddechu, mostu pomiędzy umysłem i ciałem. Dopiero kiedy Twój system nerwowy jest zrównoważony, możesz naprawdę wprowadzać zmiany do swojego życia. I to jest ta różnica, której szukasz. Nie kolejny kurs, jak zrobić, tylko głęboka praca, jak być, żebyś mogła wreszcie ruszyć z miejsca. Bo masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, trzeba tylko do tego zajrzeć. Jeżeli jest Ci to bliskie i chciałabyś zgłębić swoją pracę z ciałem, z oddechem, to ja Cię zapraszam na takie sesje oddechowe. Napisz do mnie, a ja Ci wyślę więcej informacji.